Minionek111 i zaczynam Survival Minecraft z modami. Tutaj już próbowałem nagrywać, ale coś się nie nagrało i był problem. Bo jak patrzyłem na filmik, to on był przyspieszony i nie wiem, co się stało. Więc
Gdzie jest Pikachu?
powiedzcie mi, co się stało z tym.
Grami.
No więc ja stworzę nowy świat.
Łup, łup, łup,
W czasie. Nazwijmy świat
łup, łup, łup,
Minecraft z modami sezon pierwszy. Ok. Creating a world, build terrain. Generating level. Znaczy, generating level, build terrain. Czekamy. Ładuję świat. No, czekamy, gdzieś nas zrespiło. O, owieczki. Chwila. O, widzę coś fajnego. Widzę wulkan. Zrobimy sobie owce, żeby później na łóżko mieć, żeby nie zbierać. Dobra, i łap. Czekajcie. Ja gram na normalu. No. Przepraszam za szumy z domu, jak coś będzie słychać. I coś tu owiec. Są malutki, zaczynam się bać, bo ja przeważnie nie gram na tym. Także są mapki włączone itd. itp. Ja tak przeważnie tak nie gram, no. No, tylko na tym. Ogólnie to jak nagrywam i poza nagraniami, no to gram na normalu. Tylko u siebie na swoich światach.
A więc, no, ścinamy sobie środkowe drzewo. Moja siostra koło mnie stoi i patrzy, jak nagrywam. I goni mojego kuzyna, żeby mi nie przeszkadzał. Ciągle mi przeszkadza. Trochę mogą być lagi, ale przepraszam. Już nie mam takiego dobrego komputera. Trochę słabszy jest. Może słabszy i troszeczkę znudzony, ale nadaje się do nagrywania. Wcześniej na filmiku coś mi jakoś się przyspieszyło. Nie wiem, z czego to było. Nie wiem, o co chodzi z tym, więc ja idę do wioski. Tam można znaleźć skrzynkę. Ja akurat wiem, gdzie tą skrzynkę można znaleźć, tylko nie wiem, czy będzie ten budynek. To zależy od takiego budynku. Tutaj akurat lawa się wylała na tą wioskę. Zostawiam tam. Moja siostra tu goni mojego kuzyna, więc przepraszam za szum, jakby było słychać coś. No ale no niestety tak jest. Kuzyni przyjechali. No i teraz szukam tego domku. Widzę, że go tutaj nie ma. Aha, i gram na paczce modów Wichu Multimod Pack 1.2.5. Znaczy ja nie gram na multi. Tylko gram sobie taką. Więc weźmy sobie na chwilę, na jakiś czas. Może w wiosce zamieszkajmy. Nie wiem. Na dzień lub dwa. Z tych domków. Ojej, no. Dobra, idziemy jednak do tego większe nasiona jest bezpiecznie. Zabierzmy to, bo to przeszkadza tylko. Więc tak patrzę, że wieśniacy mają tutaj te z jedzeniem. O, te takie zboże tutaj po prostu mają. O, tu już widzicie jedną z nowych surowców. Koper. Da się go wykopać kamiennym kilofem. On jest z Industrial Crafta. I Zapomniałem już, co mam powiedzieć. Są trzy rodzaje kopru. Koper z Industrial Crafta, koper z RedPower2 i koper z tego Forestry. No i tak, no i wezmę sobie, zrobię teraz kilof. Aha, i jest jeszcze jedna taka, jest jeszcze jeden taki surowiec o nazwie Tin. On jest też z tych samych modów, co Copper. IndustrialCraft, RedPower2 i Forestry. Tego stona tutaj wykopię. Ten węgiel też. Wykopię tego trochę stona i trochę tego węgla przy okazji. Trochę mnie ci słabo słychać, no ale niestety jest jak jest. Nie mam sprzętu dobrego. Ja w ogóle nie mam sprzętu. Nie nagrywam. No niedługo będę miał. Ech, za jakiś czas. No i jak za jakiś czas będę miał sprzęt. Tak, no i tutaj jest trochę modów. Więc w razie co, no to ja dam chyba nazwy modów. Skończymy gdzieś tak, jak będzie zachodzić słońce. Gdzieś tak. Następne odcinki będą może trochę dłuższe. I na pewno nie będą o kopaniu. Surowce tu ja już sam będę wydobywał, bez was. Poza nagraniem. O! I jeszcze coś dodaję Forestry. To jest apatite. To też się da tylko kamiennym kilofem wykopać. Więc idziemy teraz zbierać trochę więcej tego zboża. Przyda się. No, pod wieczór Minecraftowy skończę nagrywać. No, później odcinki będą, no jakieś, nie wiem, 20 minut. No mniej więcej. Te villagery chodzą sobie. No to ja pójdę sobie do domku. Zabiorę im trochę tego węgla. Za dużo tutaj jednak.
No. Oj, przepraszam. Balon pękł. Moja siostra przebiła balon przed chwilą. Przepraszam za to z góry. Oj, villager. Więc wkopiemy sobie dzisiaj taką. Chwila. Trochę węgla mam. Zrobię patyki. Zrobię trochę... <coughs> Przepraszam. Zrobię trochę torczy. Oświetlę tutaj. W następnym odcinku zbiorę surowce na dom i rozrysuję plan domu. Po prostu ja już zrobię zarys i zacznę go budować. Więc teraz trochę tylko pozbieram. Chociaż na między odcinkami nie będę was tym zajmował. O, to jest T z Forestry. Sprawdzę, która jest godzina. No villager, stójcie. No weźcie, no. Ej, no gdzie wyjdziecie, no. Nie chcę mi się kilofa marnować. Kilofa marnuję. O, zauważyłem, że się robię głodny, tak więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do